Hej, cześć, dziś chciałem zaprezentować Wam komputer oparty na Intelu za około 1300 zł. Film na platformie AMD w tej kwocie powinien się pojawić niedługo na tym kanale. Zanim przejdę do samego zestawu, powiem, do jakich celów jest on przeznaczony. Jest on przeznaczony do pracy biurowej, do oglądania filmów, ogólnie do multimediów oraz do mniej wymagających gier. Przejdę więc teraz do zestawu. Procesor, jaki wybrałem do tego zestawu, jest to Intel Pentium Gold G5400. Jest to dwurdzeniowy, czterowątkowy procesor taktowany 3,7 GHz. Jest on na socket 1151 i kosztuje 249 zł. Płyta główna, jaką wybrałem tego zestawu, jest to ASRock H310 CMD-VS. Jest to praktycznie identyczna płyta, jaką używałem w poprzednich zestawach na Intelu. Jednak jest ona nieco tańsza, nie ma ona złącza HDMI. Jednak to nie będzie nam potrzebne, ponieważ w zestawie jest dedykowana karta graficzna. Na tylnym panelu mamy takie złącza jak PS2 do podłączenia starszego typu klawiatury czy też myszki, 4 razy USB 2.0, 2 razy USB 3.1, wyjścia zintegrowanej karty graficznej, z której nie będziemy korzystać, ponieważ mamy kartę dedykowaną, jedno złącze Ethernet do podłączenia się z siecią oraz wyjście i wejścia karty dźwiękowej. Płyta kosztuje 213 zł i 82 grosze. Pojęcie, jakie wybrałem tego zestawu, jest to jedna kość 8 GB, 2066 MHz od Goodrama. W tym zestawie nie ma sensu już brać dwóch kości 4 GB, ponieważ nie korzystamy z zintegrowanej karty graficznej, więc wybrałem jedną kość 8 GB za kwotę 141 zł i 29 groszy. Dysk, jaki wybrałem do tego zestawu, jest to Adata SU630. Wybrałem tutaj już 480 GB. Myślę, że do zwykłej pracy w zupełności to wystarczy, a nawet pomieści dość dużo gier. Jeśli ktoś chce dysk HDD za około 160 zł, można mieć 1 terabajtową wersję. Karta graficzna, jaką wybrałem, jest to Asus GT 1030. Nie jest to zbyt wydajna karta, jeśli mówimy o grach, jednak w porównaniu z takim zestawem na AMD za 1100 zł czy za 1300, gdzie w jednym był Ryzen 3 2200G, a w drugim Ryzen 3 3200G. Jest to dość zbliżona wydajnościowo konstrukcja. Ten zestaw na Pentiumie z tym Asusem GT 1030 ma zbliżoną wydajność do Ryzen 3 2200G czy 3200G, ponieważ one są dość zbliżone do siebie wydajnościowo. Karta kosztuje 307 zł i 79 groszy. Zasilacz, jaki wybrałem, jest to SilentiumPC Elementum E2 SI 450 W. Wybrałem 450 W zasilacz pod rozbudowę. Jeżeli będziemy mieli więcej dysków typu HDD, czy w przyszłości zmienimy na przykład procesor na i5, a kartę graficzną jakąś na przykład mocną, na przykład 2070 70 RTX, no wtedy już te 450 W z pewnością nam się przyda. Więc ten zasilacz jest pod rozbudowę, 350 W wersja pewnie by wystarczyła.
Ale za 20 zł więcej mamy 450 W, więc wydaje mi się, że warto dopłacić. Zasilacz kosztuje 127 zł i 35 groszy. Obudowa, jaką wybrałem tego zestawu, jest to najtańsza, jedna z najtańszych obudów w tym sklepie. Jest to Natec PC Option. Jest to dość podstawowa obudowa, ale w zupełności wystarczy do tego zestawu. Posiada USB 3.0. Nie jest to najlepsza obudowa, jaką można kupić, aczkolwiek myślę, że w tym budżecie w zupełności wystarczy. Zestaw, który Wam zaprezentowałem, obecnie kosztuje 1321 zł. W opisie umieszczę linki do koszyków prezentowanych w filmie oraz linki do testu takiego komputera, abyście wiedzieli, czego można się po nim spodziewać. Na koniec dodam, że w tym budżecie można też próbować składać komputer z części używanych. Jeśli macie jakieś pytania, proszę o pozostawienie ich w komentarzu. Postaram się w miarę możliwości na nie odpowiedzieć. Jeśli film Wam się podobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Cześć!